Radio Katowice.
Pełna para.
Marcin, chciałam zmierzyć kanapę. Gdzie jest miarka? Marcin!
Co? Co tam, skarbie?
Szukam miarki.
Jakiej miarki?
Do mierzenia chciałam zmierzyć kanapę.
Miarka?
Marcin, obudź się.
Hmm, powinna być w skrzynce z narzędziami.
Szukałam, nie ma. Marcin!
O co chodzi?
Proszę cię, obudź się. Próbuję ustalić, gdzie jest miarka. Nic nie robisz, tylko śpisz.
Ale za to jestem w tym tak dobry, że mogę to robić z zamkniętymi oczami.
Pełna para.
No, teraz to ma wygląd. Wystarczyło kilka drobnych zmian i proszę bardzo, nie ten sam pokój. A co najważniejsze, jest zdecydowanie więcej przestrzeni. Nie sądzisz?
Ale że co?
Marcin, ty mnie w ogóle nie słuchasz. Nie ignoruj mnie.
Powiedziałaś, bym cię zostawił w spokoju, a kiedy tylko to zrobiłem, pytasz, dlaczego cię ignoruję.
I co sądzisz?
Ale o czym?
Podoba ci się?
Mm, a, a co się zmieniło?
Marcin, przesunęłam stół, zmieniłam poszewki na poduszkach i zasłony.
O, rzeczywiście. Mm, ładne.
A o ile więcej miejsca.
Super.
A będzie jeszcze więcej, jak wyniesiesz te kartony, które stoją pod ścianą.
Dopiero co usiadłem.
A co do tej pory robiłeś?
Leżałem.
Radio Katowice.